Siema widzowie, dzisiaj będziemy reagować pierwszą reakcję na Skibidi Toilet siedemdziesiąt dziewięć part trzy. To jest moja pierwsza reakcja. Sorry, że tak późno, ale nie miałem czasu na oglądanie Skibidi Toilet, bo przecież robiłem dwa, trzy filmiki e, dzisiaj i wczoraj. Więc zaczynajmy. To jest teraz raz trzy z partu drugiego.
Nothing goes according to plan these days.
Nic nie idzie zgodnie z planem, z planem dzisiaj. Dzisiaj.
Idiot. You are all important to me.
No. No i pamiętam to. Teraz będzie ten T V Man zaraz będzie. No i przyjdą. To jest tam z partu drugiego jeszcze. No dawać tą nową część. Część. O. Ej, to jest tam. To jest tam siedemdziesiątego ósmego odcinka.
I can't fight
Ej, co to wybuchło? Co to wybuchło? Co to wybuchło? Dobra, strzelają. Dają sobie radę. Dobrze! No wiesz! Tak, rozerwij go! Tak! Wygrają!
Job is done.
No chodź tutaj. Aha, tutaj moja mama się skończyła siłę. Aha, to już wiem. Wycofamy się stąd. Co to jest? Duke? To jest Duke. Nie no, raczej nie. Duke powinien być większy. Ale może to on, nie wiem, jeszcze nie znam Skibidi Toilet.
What was that? Either they can't shoot, or it was a deliberate miss.
Co to było? Albo nie mógł strzelać, albo to było celowe pudło.
I don't sense any enemies around.
Okej, nie czuję wrogów. Trzeba ich
Cameras would detect any spies.
detektor. Okej. Detektywa. Niby mają. To nie są spiec. O, śpieg, spieg. Dobrze. Rozwalajcie te szpieg. Sześć.
Must be more tracking devices.
To jeden jest rozwalony.
Find them all.
Drugi. Trzeci. Czwarty.
Nie. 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 Piąty, dobra.
Is it all?
Dobra, ostatni. Nie, nie wszystko. Twoja głowa. O! Rozwalili to.
Let's get out of here.
Wycofamy się stąd. O! T V mam. Pamiętaj, się masz podejść. Teraz. Jesteśmy właścicielami tego miejsca.
One v one me on sword.
Okej, będziemy miecz się bić, ale on ma broń dużo. A, już dostał.
Wanted my
Po co było to? No właśnie. No ma to...
You can have it.
Dobra.
Who's a bad dog
Debil? Już siedemdziesiąt. Co? Mój sześćdziesiąt. Okej, jak było? Jaki mały przy nim był! T V Man. Dobra, teleportują się. Gdzie? Yeah, boy. Yeah, boy. No uciekajcie. Uciekajcie. T V Man jest ranny. Wszystko w porządku. Tylko brak. W porządku. Czyli musi się upgrade'ować. No. Ej, baza głośników. Ja, boy, to było na odcinku moim. Że będzie baza głośników. Na już odcinku to było. Skibidi. Yeah, boy. Jest to? Co? Co? Kamera Woman? Już ona zginęła w part dwa. Co jest? Było retro, było retrospekcje? No chyba tak. Chyba retrospekcje to były. Nie było z tego reakcji, ale wierzcie, że to było. Ale rozwalony on jest, no bo on był na bitwie. Się uderzył. Ten speaker. Tytan Speakerman. Zobaczymy go. Jest za tą bramą. Jest za tą bramą. Nie śpieszcie się, przyjaciele. Otwiera się ta brama. Pójdę tylko, kiedy będę gotowy. Jest! Zobaczymy go. Zobaczymy go. Widzowie, zobaczymy Tytana Speakermana. Ja Dobra, nie zobaczymy go całego, ale widać jego głośnik tutaj, który bija. Widać jego tu głośnik. Czy jest gotowy? Już prawie gotowo. Już prawie gotowo. Czas na prawdziwą odpowiedź. Ludzie, dajmy y, razem z tyłkowym knopką. Knopką.
The new Skibidi Toilet Toy.
O! No to fajny był odcinek. Poznaliśmy, kim jest w ogóle Jeffrey. Mogę wam pokazać.